Siemaneczko mordeczki, z tej strony Szybki Banan, witam was serdecznie, no po troszeczkę, e, no wiem, że się powtarzam, nie lubię tego powitania, ale po troszeczkę krótkiej przerwie. Hej, co tu się wydarzyło? Mam taki dziwny set na czacie w tym miejscu, czy wy też go widzicie? Ty, faktycznie. O lol, taki mini set się pojawił na ekranie. Ja wiem, z czego to jest, to jest z modyfikacji na G U I, ale to się musiało zbugować, bo ja sobie zmniejszyłem tylko tutaj. O, a i teraz ona jest tutaj. A, czyli muszę grać na takich ustawieniach, inaczej będzie mi ten set się dziwnie pokazywał na ekranie. Dobra, niech tak zostanie. Słuchajcie, witam się z wami na G T A. E, zagramy sobie tutaj dzisiaj gierkę. Samemu miałem grać z Michałem, ale Michał, no miałem problemy z mikrofonem, musiał finalnie wybić, bo, wybić, bo z pół godziny mi na to zeszło. Słuchajcie, gramy na G T A. E, G T A zostały zaktualizowane na Minefoxie i Mineserwerze. E, dużo się zmieniło, dużo nowości. E, no i co? I pozostaje nam zacząć odcinek. Dzisiaj bez Michała, dzisiaj samemu, więc zobaczymy, jak to nam pójdzie. E, co mamy nowego? Mamy przepustki, mamy zupełnie inny system rang, który jest tam bliżej opisany. To są rangi na stałe, na całą edycję. E, wydaje mi się, że to będzie bardziej owocne i korzystne dla was, bo nawet jak wystartuje nowe G T A, powiedzmy, nie wiem, my nie planujemy nowej edycji, ale jeśli nowe G T A wystartuje powiedzmy za pół roku, to na nowym G T A również będziecie mieli te same rangi, które macie teraz, więc nic nikomu nie przepadnie. E, więc myślę, że jak ktoś kupi sobie rangę choćby bandyty za dwie dychy, to znacznie bardziej mu się to opłaci niż kiedyś boss, który był tylko na miesiąc i kosztował jeszcze więcej. Tak więc na każdym trybie staramy się wprowadzić te stałe rangi, abyście byli bardziej zadowoleni. E, no i wierzcie mi, że to jest, e, no, taki krok do przodu, taki krok do przodu dla was. Więc e, no, myślę, że, że będziecie zadowoleni, albo że w większości jesteście, bo już na kilku trybach mamy to wprowadzone, ale nie przedłużając, przejdźmy do rzeczy. I słuchajcie, na początku chciałbym wam jedną rzecz pokazać, bo nie, wydaje mi się, że tego nie po-, pokazywałem. Chodzi o set, który jest dostępny tutaj i to jest jak, tak naprawdę ostatni, ostatni dzień już. Dzisiaj powinien być usunięty. Ja myślę, że go zostawię maksymalnie jeszcze na jeden, może o dwa dni, ale nie dłużej. Może i do jutra, do pojutra zostanie po wrzuceniu tego odcinka. To jest ten sklep wakacyjny Johnny'ego Wicka. Wakacje się skończyły, kończą się dzisiaj tak naprawdę. Dzisiaj mamy pierwszego i dzisiaj się będą kończyć te wakacje. Mamy te monety Continental, one są sezonowe, więc one za chwilę znikną z serwera. I za te monety, te monety możecie kupić tutaj za dolary z gry. Możecie je zdobyć ze skrzynek również. E, możecie u tych N P C-ków, czyli u Aurelio i u Harona. Widzicie, wymieniacie te monety i dostajecie specjalne przedmioty, specjalne przedmioty, które normalnie w grze są nieosiągalne. I te przedmioty, prócz samego fajnego wyglądu atrakcyjnego i no powiedzmy jakichś tam dziwnych takich enchantów, co są bliżej wam nieznane, dają ogromną, ogromną bonusa, ogromnego bonusa do szybkości oraz niespotykanie silną ochronę. One są tak silne jak diaksowe. Jedyny ich tak naprawdę minus to jest wytrzymałość. No i wytrzymałość jest normalna.
Ale gdyby nie była, to te przedmioty byłyby lepsze od zbroi plus jeden, która jest na serwerze osiągalna i, i jest najlepsza. E, naprawdę, one są naprawdę przekozackie i pomyślałem, dzisiaj wam je szybko pokażę, ale konkretnie pokażę wam set Johnny'ego Wicka. I ja mam go przy sobie, ja go nie będę używał normalnie w grze, ale chciałem wam pokazać, jaka jest duża różnica. E, mam set Johnny'ego. Zróbmy eksperyment. Zróbmy eksperyment. Nie, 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 nie! Wyrzuciłem. <laughs> Kurde, pałkę wyrzuciłem, ale bym się popłakał. Muszę zmienić przycisk na wyrzucanie przedmiotów. Tak. E, controls. E, drop, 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 drop. No dobra, w sumie niech będzie Z, okej. E, ścigamy się? Ja set Johnny'ego założę. Zobaczymy, jaka różnica będzie. Ten set jest naprawdę przekozacki do szybkości. Patrzcie, ściągam sobie przedmioty. Specjalnie go założę, żeby wam zademonstrować. Patrzcie, już ekran mi wgięło po założeniu przedmiotów. Tak sobie założę wszystkie naraz, zobaczcie. Bum, wgięcie już jest totalne. Dobra, Polish widzę, będzie się ze mną ścigał. Trzy. Lecimy do Hammera. Trzy, dwa, jeden. Patrzcie, ja teraz... Patrzcie. Siu! Jakich wystawiłem. Wszystko dzięki temu setowi. Wszystko dzięki temu setowi. Wow! Podwójny speed. Dwa razy szybciej niż reszta. No i powrót. Daje dużo speeda. Ten set. Dawaj, lecimy, lecimy jeszcze w drugą stronę. Dawaj, lecimy w drugą stronę. Trzy, dwa, jeden, go. Patrzcie, teraz w ogóle bez sprinta biegnę. Bez sprinta, po prostu chodzę. Zwyczajny chód. A teraz sprint. Mega, mega. Naprawdę odlotowy set i słuchajcie, on jest jakby ostatni dzień po prostu dostępny. Ostatni dzień wakacji. Eee, no. Kto chce, może skorzystać. Mało tego, yy, bardzo, kilkukrotnie, w sumie zrobię taką promocję, kilkukrotnie prosił mnie mm, Milo z MineServera z G T A, abym zmienił ten set na ostatnie dni wakacji, żebym zrobił za połowę ceny te monety Continental. I wiecie co, może tak zrobię w sumie, jak już, jak już nagrywam tego, ten odcinek, to tak zrobię. Dzisiaj wprowadzę bonus pięćdziesiąt procent na te monety, czyli za połowę mniej będzie można je kupić, żeby kto chciał jeszcze skorzystać, żeby mógł. Tutaj oprócz tego jeszcze mamy, o właśnie, właśnie, mamy zegarek Johnny'ego Wicka i to też jest przekozacka sprawa, czyli od razu można mieć zegarek, e, który daje zwiększony exp dziesięć i to jest jedyne miejsce, gdzie można go zdobyć i później już go nie będzie do zdobycia. Mamy zimowy szalik, mamy rewolwer Johnny'ego Wicka, też przekozacki pistolet, e, i mamy bagnet Johnny'ego Wicka. Więc przedmioty tutaj są mega fajne do zdobycia i powiedzmy to będzie ostatni dzień, jeden lub dwa jeszcze na tej promocji, więc nie przedłużając, ta promocja po prostu się pojawi. Ja sobie ten set Johnny'ego kasuję, bo go wziąłem tylko dla testów. Tylko dla testów go wziąłem. I kosz.
I słuchajcie, yy, co zrobimy? Odpalę sobie przepustkę, bo mam przepustkę sezonową. Tutaj przepustki sezonowe są co dwa miesiące. Ta jest na sierpień, wrzesień, czyli jak ją użyjecie, ja sobie teraz używam pyk, przepustki. Teraz mogę wpisywać komendę sezon i wykonywać specjalne... Oj, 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 ja mam wszystkie ukończone, nie może być. No tak, bo ja testowałem te zadania, więc mam wszystkie ukończone najgorzej na świecie. Ale generalnie jak użyjecie przepustki sezonowej, to możecie, możecie wykonywać specjalne zadania, za które będziecie dostawać nagrody. Macie to pod komendą przepustki, informacje na ten temat. Tu macie też opisane, jakie nagrody można specjalne zdobywać i tak dalej. Ale dobra, dzisiaj tego nie zacznę robić, może przepustki zacznę robić w kolejnym odcinku. Dzisiaj zrobimy sobie jakieś questy. Koniec gadania, bo pierwsze pięć minut poświęciłem na gadanie. Robimy jakiegoś questa trudnego wspólnie. Robimy jakiegoś wspólnego? ISIS. ISIS. No nie wiem, ISIS. U kogo zlecenie na ISIS? U kogo zlecenie na ISIS było? Przypomnijcie mi, u Johnny'ego. Dobra, szukamy Johnny'ego. Johnny, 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 Johnny pojechał na kangury. Hej, Johnny, Johnny, Johnny zginął z ręki żony. <laughs> Dobra, siema Johnny, co ty masz? Nie, ty nie masz. Aha, nie u Johnny'ego, u Draco. Uwolnij zakładników ISIS. I dojedziemy. Okej, mam. Eee, telefon. Dzwonimy po taksówkarza. Dawać mi tu taksi. I do ISIS lecimy. Baza ISIS. I jak? Czekam na ISIS. No, chłopaki lecą. Starzy bossowie. Znaczy stary boss. No tutaj beta jest taki mielący jak boss prawie. Aseta, masz banana? O, dzięki za info. Mam, mam, mam. Bez butów. Bez butów biegam na razie. Dobra. O kurde, patrzcie jaka akcja. Będzie nas wielu. Super. No to lecimy panowie, dawajcie. <laughs> Tutaj chcą mnie zabić, Emzio. Gdzie ten Emzio? <laughs> Będzie mi groził? Będzie nastawiał przeciwko mnie? <laughs> A to cwaniaczek. Nie przewidział tego. Nie przewidział tego, dobrze. Gościu, ty do mnie celujesz? Ty, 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 bez takich. Nie <gasps> mam naboi. Najgorzej. Eee, naboje z karabinem. O, dzięki. Możecie? Dobra. Who's next? Who's next? Dobra, lecimy panowie. Gdzie to się leci? Tam chyba, nie? Prowadź ktoś. <laughs> X D. <laughs> Szybkibanan, przypadkiem nie zabiłeś tego tako? Chyba to nie ja. Ktoś mnie strzela! Halo! Wolka jakaś będzie. Tako do mnie biegnie?
Ktoś tu strzelał do mnie. Który to był? Emziol! Oj, Emziol będzie, będzie, kurde, jechany. Już snajperka. Good job. Good job, tak ma być. To jest nasz team. Dobrze, pięknie, pięknie, panowie. Podobają mi się tacy bodyguardzi. Emzio, Emzio, walimy go. O nie. Emzio, lejemy, lejemy go. Lejemy Emzio. Lejemy Emzio. Boom. O, ale dostał headshota. U- uwierzyłem w to, że to ja tutaj go wyjaśniłem. Dobra. E, lecimy. Lecimy, lecimy. Jak Emzio, Emzio <laughs> już trzysta dolarów zmarnował na transport tutaj. Dobra. I do siebie, przed siebie, przed siebie. Idziemy po Bin Ladena. Lecimy po Bin Ladena. No może kurde, chociaż raz mi się go uda wyjaśnić. Ohoho. Skąd ja mam tą sajgę? Chyba z testów, kurde, ja jej nie powinienem mieć. Ale dobra, powiedzmy, dzisiaj sobie jej użyję. Chyba ją naprawiałem dla chłopaków i mi została. Ale fajna broń. Dzisiaj zrobimy ją dla testów, ale ja będę chciał sobie taką kupić. Po, po questie wyrzucę ją. No, Saiga to jednak... To jednak Saiga, tak, wow, dwa hity. Ej, e, e, panowie, musicie ginąć szybciej, bo ja nie mam już czasu ani pieniędzy na transport tutaj. Ej, ej, mało życia. Żyćku, żyćku. Uff. Uważaj, uważaj, gościu. O nie, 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 mało H P. Halo, Minecraft. Nie! Prawie mnie zabił, gościu. Dobra, jeszcze daliśmy radę. Banan, gdzie wy? No i kurde, rozdzieliliśmy się, widzisz. No, dobiegamy, dobiegamy jeszcze. Emzio, nie dam za wygraną. O nie! Ja się Emzio od siebie nie boję, ja się bardziej boję tych terrorystów. E, bo padnę. Nie, nie! Goni mnie tutaj terrorysta, halo Minecraft! Nie, nie! Dobra, skryję się tutaj. Gdzie oni idą? My zakładników wzięliśmy? Ja myślałem, że Bin Ladena wzięliśmy. O, to dobra, to zrobimy zespołowo. O kurde, nie! Halo Minecraft! O kurde, ile terrorystów. Hej, terrorysta, odejdź.
A dzień dobry. Dobra, oni poszli po nich. Dobra, idę im pomóc. Terrorysta, weź zostaw tego zakładnika. Ty tak samo, gościu, wypad, wypad. Chodź, chodź, chodź. Izabela. Izabela do przodu, dawaj, dawaj. Kro, kro, kroję ci tu, tutaj tyły. Idziemy, Izabela. Chodź, Izabela. No chodź, Iza. Bierz tą Izabelę. Dobra, terroryści. Bierzemy ich. No, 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 no. Ej, ej, nie, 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 nie. Halo, czekajcie. Izabela Łącka, czekaj, czekaj, czekaj. Mnie tutaj terroryści gonią. Dobra, idziemy, idziemy, prowadźcie. Idziemy, mała, na samolot cię zaprowadzimy. Chodź, chodź. Trzeba się tutaj czaić, bo jeszcze jakiś Enzo zaraz wbije i zrobi jakieś dymy. Poprzeładowuję bronię w sumie, o, to nie głupie będzie. No, przyspieszenie zrobił <laughs> Izabeli. <laughs> Dawaj, Izabela, skacz przez ten płot. No, skoczna dziewczyna. Ty, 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 ty. Enzio, Enzio! On leje Izabelę Łącką! Kryjcie Izabelę! Jest, dobra, leży. Jak Izabela? Jest cała. Idziemy. Musimy się bardziej teraz postarać, żeby Izabela nie dostała za wiele hitów. <laughs> No o, trzeba je popchać Izabelę. Izabela, nie! Ty płyń! <laughs> Umiesz pływać? Izabela nie umie pływać. Gdzie ta Iza? Przeszła? Gdzie ta Iza? Halo? Iza utonęła. Hej, panowie, Iza, Iza tonie. Halo, Iza utonęła. Panowie. No gdzie wyjdziecie? Iza utonęła. <laughs> Tlenu, tlenu jej zabrakło. Co to miało być?
O nie, Iza utonęła. <laughs> To, to niezła asekuracja zakładników. Idziemy po następną. Bo idziemy po Angelę. Teraz Angela musi być. Ale musimy ją inaczej prowadzić. Tamtędy, bo widzisz, oni, oni toną. Teraz bierzemy dwóch. I drogą idziemy. Dużo nas jest. Będziemy kryć. Będziemy kryć. Spoko, no. <sighs> No nic, próbujemy. Próbujemy do skutku. Dobra, chłopacy już tam. Chociaż pomogę im w sumie. Będzie szybciej. Dobra, wybierzcie z góry. Mam pomóc? Terroryści na górze są. Idę ich wyjaśnić. Okej, ci się kampią, to ich zostawię. Okej, bierz zakładnika, idziemy. Ja poczyszczę na dole. Okej, bierz go, bierz go. Pięknie. Kolejny terrorysta, uważaj, uważaj! Gościu, weź wypad. Pal gumę. Chodźcie, chodźcie z nimi. Chodź, chodź, bierz tego tam. No on idzie za tobą, dobrze, dobrze. Dobrze, dostał kombo, walcie go do końca. Poleciał Enzio, czy jeszcze żyje? Dobra, leży. E, e! Bo ty terrorysta jesteś lepszy od tego Enzio. Ten Enzio biedny tam zmarnował już kurde z tysiaka na transporty. <laughs> Dobrze. E, tak słowa. Idziemy do nich. E, e, pam, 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 pam. Baza ISIS. O i teraz jeszcze tak Enzio tak spotkać i w plecy mu przywalić syryjkę z shotguna, co? Marzenie. Czekamy na Enzio? Przyjdzie tutaj, czy już poszedł, czy już się pojawił? Ciekawe, czy Enzio już przyszedł. Dobra, obstawiam, że przyszedł. Dobra, idziemy do przodu, do chłopaków. Chyba tędy, nie? Chyba dobrze idę. Param, pam. No bym zdążył.
Para, pa, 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 pa. Nie no, banan, żartowałem z tym zamachem. Nie ma, żartowałem. Tutaj, kurde, zamachy chciałeś, już zresztą zabijałeś naszych, to już... Już teraz ty będziesz, będziesz ka- karany. <laughs> Na blackliście jesteś. Eee, o, dobrze idę. Tylko muszę jakoś nie... Hmm. Dobra, muszę ich wyjaśnić. Pięknie. O, fuck, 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 plecy. Kurde, was jest tutaj dużo. O, ja, ja chciałem, żebyśmy tędy szli. O, fuck! Dobra, zwiewam. Chodź, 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 biegniemy, biegniemy. Kurde, gdzie oni, oni poszli? Oni chyba inną drogę wybrali. Już tu powinni być. Kurde, gdzie? Gdzie oni poleźli? Banan na, banan na lotnisku, czekaj. No nie, nie, nie. Ja, ja pod więzieniem. Gdzie wy? Kurde. Message. Polish. O, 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 jest Polish. Dobra. Znalazłem paczkę. Może jeszcze uda nam się wykonać tego questa. Oho. Ktoś tam ma zakładników. O, już zaś ten Enzio. Walimy chłopa. Dobrze. Niech ginie. Niech ginie. No, lecimy, lecimy. Ja mam hajs na T P. No dobrze, dobrze, kiedy się skończy, Enzio. jedenaście koła. Aż taki bogaty to to nie jesteś, kolego. No co ty robisz? Biegnij. Biegnij, biegnij. Ej, bo ty wiem, że jest kiepsko z pływaniem, kolego, ja ci pomogę. Asekuracja. Normalnie, WOPR. Pomagamy. WOPR. Dawaj, Stefan, do przodu, dawaj, dasz radę. Dopłynął. No dawaj, Stefan, jeszcze połowa drogi. Jeszcze połowa drogi, jesteśmy już blisko. Dawaj na lotnisko i spadamy stąd. Chodź, chodź. Stefan, nie straszne ci kaktusy, dawaj, dawaj. Tutaj dziura jest, chodź, tędy przejdziesz. Stefan. Drogą idziemy? Dobra, drogą. Czekaj, ja cię będę chronił, Stefan. Zjem tylko kurczaka, żeby być silny. Czyżby Enzio? Bo ktoś tam strzela, widzę. O, dobrze, że Polisz przodem idzie, to chociaż wyjaśni, kogo trzeba.
No, terrorysta, uważajcie, plecy, plecy. Dobrze, dobrze, dobra robota. Dawajcie panowie, do przodu, do przodu. O, Polish kogo... Chyba znowu wyjaśnił Enzio. Tak, świetnie jest Polish, świetnie. Pięknie, dawajcie panowie do przodu, dawajcie z tym zakładnikiem, do przodu, do przodu. Tędy? Czemu tędy? No dobra. Okej, ja pomogę mu. Do przodu, do przodu, do przodu, dawaj ziomek. Chodź, chodź. Nie bój się, have no fear. No, tędy bezpieczniej chyba. Para, pa. No chodź, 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 zakładnik. Kurde, ale nas ekipa jest tutaj. Sześciu typa. Ej, kurde! Panowie! Walcz, walcie, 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 walcie. Pięknie, pięknie. O tak, ale wyjaśniłem tutaj kombo. Bez tej sajgi to byłoby ciężko. Pięknie. O, ale kombo poleciało. <gasps> Kolejny terrorysta. Uważaj, plecy. Tutaj. O! Dobrze. Dobrze, dobrze. Dawaj, zakładniku, lecimy. Ja cię popcham. Bez skojarzeń. Zostawcie go, nie bijcie go. On będzie słuchał nas. O kurde, sorry! Sorki. Wszedłeś mi pod broń, chciałem. Pod broń mi centralnie wszedłeś. Pod broń mi centralnie wszedłeś, no. O, o, tam jest Enzio chyba. Idę pomóc. Ohoho. Nie, mój mnie zabił! Najgorzej. Najgorzej. A mam wrażenie, że Saigon się troszeczkę wolniej strzela. Znaczy ono ma takie opóźnienie przy strzale. Sorry, no trudno. Zdarza się. Ważne, żebyśmy questa zrobili. Eee, p, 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 baza ISIS, tak jest. To easy? Enzio? Tak, Enzio, dawajcie go. Za pleców go zjedziemy. Walimy gościa. Pięknie leży. Jedz gruz. Dobra, dawać, dawać gościa. Gdzie jest ten nasz kolega? No nie gadajcie, że zginął. To jest ciężki quest, ja wiem o tym, ale mam nadzieję, że go zrobimy. Jest ten zakładnik?
Mamy zakładnika? Tak. Gdzie on jest? Gdzie? Halo Minecraft, zgubiłem się. Terrorysta, terrorysta. A, tu są. Dobra, biegnę, biegnę. Jest zakładnik z nami. Dobra, super, świetnie, świetnie. Gdzie idziemy? Gdzie, gdzie to lotnisko? Ja już się zgubiłem. O, Enzio, dawajcie go. Dawajcie go w kanapę. Ach, za, za późno zeswitchowałem. A ta Saiga mi kurde za wolno strzela. Też wydam kurde tyle, co zarobię z tego questa w sumie. Para, pa, pa. O, jest Enzio, kurde. Dawać go, dawaj, dawaj. Ja mam gorszą zbroję, więc boję się strzelać od razu. Aha, Minecraft najgorzej. Ta moja zbroja nie daje rady, a w ogóle ja nie mogłem strzelać z tej Saigi. Czemu? Zero naboi, ojej. Dlatego go wcześniej nie zabiłem, naboi nie miałem, najgorzej. Dobra, i tak suwa. Taksi, Isis. O, jest Enzio znowu?
We don't say a word.
Aj! Kurde, strata pieniędzy, ja nie mam setu.
Words we said,
Z tym moim setem i z jego Saigon to szans nie mam.
it's not so goddamn easy as my best to hold on, but I feel myself giving.
Eee, taksi Uber. Isis.
You know that we shouldn't keep it up like this. We hurt each other's feelings on and on.
Dobrze, leży. Pięknie. Dawaj, dawaj, jeszcze biegnę do was, panowie. Walimy. Dawaj, dawaj, dawaj tego zakładnika. Teraz, teraz.
Played my part.
I walimy w, w niego od razu, jak przychodzi.
Guess that we should say we're sorry.
Leży? Leży, super. Dawaj, dawaj zakładnika. Dawaj go, dawaj go. Dawaj, dawaj. Chociaż jeden zakładnik, chociaż jeden zakładnik. Chodź, chodź! Wal go! Wal go w instrument, dawaj! Jest, udało nam się, mamy to, mamy to, zrobiliśmy! Pięknie! Ojej, ale ciemno w tym samolocie, dawać nagrodę.
Loving me is not so goddamn You try your best to hold
Gdzie ta nagroda? Halo? Serio? Co, nie, ktoś nie doszedł? Najgorzej. Mamy to, mamy to, jest detektyw. Ciemno jest jak w dupie u murzyna, ale... E, super. Dzwonimy do Johna. Idziemy skończyć to zadanie. Kurde, ale dzisiaj zadanie było ze Stefanem. Eee, taksówka, taksówka z taksi, autobus. John. John, John jest.
Siema, John. Przyszedłem odebrać nagrodę, znaczy Draco. sześćset dolarów. I jeszcze pięćdziesiąt dolarów za to, że mam... O, i dostałem jeszcze bonusy. Teraz są bonusy za to, że ma się rangę mafiozo lub rangę boss. Więc jak mamy taką rangę, dostajemy więcej siana za questy i dostajemy też więcej punktów respektu, więc no, dodatkowy, dodatkowy bajer za wykonane questy po prostu. Eee... O, ja jeszcze jedną rzecz dzisiaj mogę zrobić na odcinku. Skille rozdać, spam. Tu idziemy rozdać skille, bo mam dziesiąty level, a ja tych skilli chyba nie rozdawałem. Albo rozdawałem, nie pamiętam. Zaraz sprawdzimy. Te, te. Trener. Klikamy prawym na trenerze. Ok, mam trzy punkty umiejętności, czyli jednak rozdawałem. Eee, czy mogę dodać coś jeszcze? Minimalny level piętnasty, czyli jeszcze nie mogę, mam dziesiąty dopiero. Od piętnastego levelu będę mógł zręczność rozwijać, a na razie mogę tylko to. E, koszt zakupu cztery punkty, ja mam tylko trzy. A, to i tak nie zrobię. Muszę jeszcze jeden punkt zdobyć, to będę mógł wytrzymałość rozwijać, dzięki czemu będę... No, wolniej głód będzie mi spadał, więc spoko. No okej, poczekamy. No i słuchajcie, chyba dzisiaj na tyle. Udało nam się e, Stefana uratować. Izabela niestety padła. No ale, ale było i tak myślę ciekawie, fajnie się robiło questa, mimo że mieliśmy jakiegoś przeciwnika, e, no który chyba troszeczkę więcej popadał niż, niż my. Myślę, że wam się, mam nadzieję bynajmniej, że wam się podobało. Jeśli tak, dajcie znać o sobie. E, ja wam dziękuję, że byliście. Pozdrówka, trzymajcie się cieplutko do kolejnego odcinka z G T A. Cześć!